Cześć, witajcie. Kolejny tydzień za nami. Update do poprzedniego odcinka, jego podrasowanie, a raczej informacje, które mi się udało zgłębić, jak jeszcze bardziej zoptymalizować tą wersję, bo na tą chwilę wydaje się ona najbardziej, rzeczywiście najbardziej opłacalna, jeżeli chodzi o sytuację związaną z ogrzewaniem i ciepłą wodą użytkową dla osób, które dopiero budują dom, czyli jeszcze nie mają zainwestowane w żadną instalację. <clears throat> I teraz tutaj w takim wekselu chciałem Wam pokazać dodatkowe rzeczy, które mi się udało po prostu tutaj dorzucić. Pierwszy element. Wykonałem kilka telefonów do lokalnych firm w okolicach Wrocławia z zapytaniem o wycenę na wykonanie instalacji ogrzewania wraz z kotłownią na pompie ciepła. Jest to taka chyba na tą chwilę najbardziej popularna opcja, którą wybierają inwestorzy do budowy nowych domów. I dowiedziałem się, że koszt takiej kotłowni, całej kotłowni wraz z rozprowadzeniem podłogówki, zrobieniem wszystkich przyłączy i tak dalej, to jest około 65 tysięcy złotych. To jest taka uśredniona wartość, czyli taka najbardziej realna, którą by trzeba było przeznaczyć na wydanie. W związku z tym, że my tutaj w poprzednim odcinku robiliśmy takie zestawienie, w którym nie ujmowaliśmy ogólnie instalacji do ciepłej wody użytkowej. Tam tylko przygotowałem, zresztą tak jak tu widzicie, tak jak tutaj widzicie w tym arkuszu kalkulacyjnym jest tylko pompa ciepła do CW. Nie jest tutaj zawarty ani zasobnik, ani cała instalacja rozprowadzenia. No bo niezależnie od tego, co byście robili, tak to będzie musiało być zrobione. Tutaj z tym akurat nie zrobimy nic. Więc odjąłem wartość za zasobnik plus za wykonanie ciepłej wody użytkowej i mniej więcej jest to koszt około 58 tysięcy złotych <clears throat> za wykonanie całej kotłowni wraz z montażem i zakupem takiej pompy ciepła. I to, mówię, to jest na czas 6, 7 stycznia, kiedy to nagrywam. 7 stycznia, kiedy to nagrywam, to jest mniej więcej orientacyjna cena za wykonanie takiej instalacji. Teraz tak, co tutaj się jakby zmieniło w międzyczasie? <clears throat> W międzyczasie zmieniło się to, że Jest w planie zamiana kominka zwykłego na kominek z płaszczem wodnym. Już mówię dlaczego. Taki kominek z płaszczem wodnym, on jakby dzieli swój wydatek energetyczny na dwa elementy. Część na tą część wodną, a część na oddawanie energii przez tą szybę frontową i po prostu też w przewód kominowy. W związku z tym, że jest ten podział, to tutaj jest pomysł, aby w tych momentach, kiedy będziemy grzać w tych temperaturach poniżej zera, kiedy po prostu ta skuteczność, efektywność tych pomp ciepła, czy w tym wypadku klimatyzacji kanałowej jest niska, a i tak będziemy grzać w kominku, no to w tym momencie jesteśmy w stanie zagrzać też ciepłą wodę użytkową. A jednocześnie cały czas ten zestaw do tego doprowadzenia tej gorącego powietrza, rozprowadzenia po całym domu nadal działa, ponieważ my wychwytujemy za pomocą tych rur to ciepłe powietrze, które się nagromadzi nad kominkiem, bo tak jak mówiłem, ten płaszcz wodny pobiera tylko jakby z tego kominka powiedzmy część, te 3/4, 2/3 tej energii, czyli jak mamy na przykład jakiś tam kominek około 12 kW, no to około 8 idzie na tą wodę użytkową. Więc tu kolejny plus, <clears throat> dzięki czemu jesteśmy w stanie obniżyć zapotrzebowanie to średnioenergetyczne w skali sezonu o te około 500 do 1000, no powiedzmy około 500 kW energii, którą byśmy musieli zużyć z prądu więcej, a tutaj jakby paląc tym brykietem i tak w tym okresie po prostu zagrzewamy sobie ciepłą wodę użytkową. Co jeszcze? Bardzo ważny element to jest temat związany z osłonięciem domu i wiatrów. Tutaj na wielu forach, na wielu filmach, gdzie ludzie już wybudowali domy i robią takie comiesięczne nawet, codzienne analizy, jeżeli chodzi o zużycie energii, zużycie prądu na podstawie warunków pogodowych. Tutaj bardzo mocno jest zaznaczana sytuacja, że na przykład te domy stoją w miejscu niezabudowanym, więc te wiatry bardzo mają duży wpływ na wychładzanie budynku. Więc to jest jakby pierwszy element. W naszym wypadku my już posadziliśmy na tym etapie przed rozpoczęciem budowy domu taki żywopłot, który mamy nadzieję, że po prostu będzie pełnił częściowo taką ochronę z jednej strony prywatności, z drugiej strony właśnie przed takimi wiatrami, ponieważ my mamy działkę na tą chwilę dookoła nie zabudowaną przez sąsiadów. Więc to jest jakby pierwszy element. Drugi bardzo ważny element to jest szczelność budynku. I teraz jakby co tutaj jakby zostało jeszcze przeze mnie Dodane czy jakby sprawdzone. Kolejnym elementem, który jest istotny, na który wskazują inwestorzy, którzy już wybudowali dom, jest szczelność przy otworach okiennych i tutaj bardzo dużo pieniędzy trzeba wydać za tak zwany ciepły montaż okien. Koszt tutaj jakby materiału plus robocizny, przygotowania otworów, bo one muszą być specjalnie przygotowane, to jest w granicach 5-6 tysięcy złotych przy takim standardowym domu około 150 metrów. Ja tutaj znalazłem takie rozwiązanie, jakim jest takie uszczelnianie za pomocą mas specjalnych. I tutaj koszt mniej więcej uszczelnienia takimi masami z zewnątrz i od środka to jest w naszym wypadku jest to około 80 metrów bieżących, zgodnie z przeliczeniem, jakie podaje producent i oczywiście uwzględnieniem jakichś tam strat, czy tego, że po prostu nie będziemy równiutko to tego nakładać, jest to około 1000 złotych. I mamy już uszczelnione okna, czyli już mamy oszczędność około 4000 złotych na szczelnym montażu, gdzie możemy po prostu za pomocą tych specjalnych mas to uszczelnić. Druga rzecz to jest, na którą zwracają inwestorzy uwagę, to przy robieniu prób szczelności budynku i takich badań kamerami termowizyjnymi, gdzie to ciepło najbardziej ucieka, są to otwory, jakimi są drzwi. I tutaj zarówno ich szczelność, jak i sama przegroda jaka drzwi. Bardzo często są to drzwi o parametrach rzędu 1, 3, 1. Natomiast tutaj przy dopłacie, tu znalazłem jakaś też uśredniona wartość, przy dopłacie około 2000 zł już jesteśmy w stanie uzyskać drzwi o parametrach rzędu poniżej 0,7 W na metr kwadrat Kelvin, czyli już jesteśmy w stanie po prostu zaoszczędzić trochę pieniędzy. Kolejnym elementem jest to docieplenie styropianem ławy fundamentowej. I teraz na przykład zamiast zastosowanie styropianu 15, zastosowanie 20, czy też zamiast dziesiątki to 15. Te dodatkowe 5 centymetrów styropianu razy te około 60 metrów kwadratowych jest to koszt około 2000 złotych, czyli już mamy kolejny element, gdzie jesteśmy w stanie tutaj obniżyć tą przenikalność na poziomie minus 0,05 W na metr kwadrat Kelvin, czyli już schodzimy, czyli docieplamy sobie fundament, co przekłada się na to, że jakby ten nasz dom będzie miał mniejsze zapotrzebowanie energetyczne, bo będzie on lepiej docieplony też od strony fundamentu. I również tutaj dołożyłem taki temat jak styropian na posadzkę i znowu tutaj bardzo ważne jest, żeby ta posadzka była dość dobrze docieplona. Większość inwestorów tam stosuje takie rozwiązanie, że kładą piątkę, potem jakąś trójkę, bo robią jakieś wylewki I tak dalej. Natomiast ja tutaj przyjąłem, że ta posadzka miałaby też o te 5 cm więcej tego styropianu, czyli na przykład zamiast 10 mamy 15 cm styropianu na posadzkę, czyli również odcinamy się, mamy cieplejszą tą podłogę, nie tracimy tej energii też dołem. Koszt takiej mniej więcej posadzki na około 150 m2, takiej różnicy w cenie w tym styropianie, to jest około 3000 zł. Tutaj też zyskujemy dodatkowo jedną setną wata na metr kwadrat Kelvin. Jakby w skali całego domu no jest to dość dużo, wydaje mi się. Mamy tutaj tą oszczędność na całe życie, dopóki ten budynek funkcjonuje. <clears throat> Nie trzeba za to więcej płacić. No i kolejny element, wiadomo, że ciepło ucieka górą i teraz przy nawet założeniu takim, jakie my mieliśmy, czyli docieplenie, w naszym wypadku mamy poddasze nieużytkowe i chcieliśmy docieplić po prostu sam strop wełną o grubości około 30 cm, no to w tym momencie wydając dodatkowe około 10 tysięcy złotych na profile, na wełnę mineralną do tego, aby ocieplić poddasze na przykład podkrokwiową 10-centymetrową warstwą wełny, no to zobaczcie, zyskujemy prawie 3,5 wata na metr kwadrat Kelvin, czyli przy nieogrzewanym w ogóle poddaszu, a po poddaszu, które mamy po prostu ocieplone chociażby tą wełną. Koszt tych wszystkich elementów związanych z doszczelnieniem budynku i dociepleniem, czy to fundamentów, czy podłogi, czy też poddasza, które spowoduje, że po prostu mamy mniejszy wydatek, z automatu nam się zmniejsza realnie zapotrzebowanie budynku na ciepło i mamy też doszczelniony budynek, czyli on też jakby dłużej będzie utrzymywał tą temperaturę, nie będziemy mieli tych strat, tych mostków termicznych, jeżeli chodzi o budynek. Całościowy koszt tych wszystkich inwestycji to jest, tak jak tutaj widzicie, mamy około 46,5 tysiąca złotych za te elementy. Tutaj do tego zestawu DGP dołożyliśmy ten cały zestaw połączenia pomiędzy kominkiem a zasobnikiem ciepłej wody użytkowej oraz te wszystkie elementy, tutaj uszczelnienie, dopłata do tych drzwi, te styropiany, wełna jest to około 18 tysięcy złotych. Mamy około 65 tysięcy złotych za taką inwestycję. Tu już mówimy o kotłowni, o klimatyzacji całego domu, o fotowoltaice, prądzie praktycznie za darmo, glikolowym GWC, zmniejszeniu zapotrzebowania budynku, no bo z automatu uszczelniliśmy go i dociepliliśmy, czyli spowodowaliśmy, że po prostu ten dom stał się bardziej efektywny energetycznie, czyli mamy za około 6,5 tysiąca złotych dodatkowo fotowoltaikę, prąd, glikolowe GWC, zmniejszenie zapotrzebowania, No i generalnie prąd. Prąd za free i ogrzewanie tak naprawdę też można by powiedzieć, że w cenie tej całej inwestycji. Tutaj widzicie około 300 kg brykietu, tutaj to jest około 1500 kWh, to jest 450 zł na rok. Na podgrzanie, tak jak mówimy w tych okresach takich bardzo zimnych, wody użytkowej i ogrzewania domu. A tutaj macie w bilansie to, o czym też w poprzednim odcinku rozmawialiśmy, czyli w związku z tym, że się zmniejszy zapotrzebowanie budynku raz na podstawie po prostu tego uszczelnienia, które mamy tutaj w tabelce, docieplenia budynku, to tutaj spada. Po drugie, w związku z tym, że dogrzewamy w tych okresach bardzo zimnych wodę użytkową, już nie będziemy pobierać tego prądu, czyli tych kilowatów, które były tutaj ujęte, tylko po prostu tą wodę dogrzejemy za pomocą kominka z płaszczem wodnym, więc zyskujemy dodatkowe kilowaty. Teraz jeżeli mamy średnio uzyskane te, tak jak rozmawialiśmy, około 7,5 tysiąca kilowatogodzin w tym okresie grzewczym, no to tutaj zapotrzebowanie mamy na poziomie 5, czyli zyskujemy prawie 2000 kW. Nawet gdybyśmy przyjęli, że połowa z tego, czyli minus 50% <clears throat> jeszcze robimy w zapasie, że tam może być po prostu tego mniej, no to zobaczcie, że mamy dodatkowo jeszcze około 1000 kW na zużycie, na prąd, na wszystkie pompy i tak dalej. Także myślę, że to jest kolejny taki element, który przemawia za tym, żeby jednak pójść w tę stronę tej klimatyzacji kanałowej, a nie standardowej, typowej instalacji ogrzewania domu. To na tą chwilę w tym tygodniu wszystko. I zapraszam do następnego odcinka, zapraszam też do komentowania i dajcie znać, co wy o tym sądzicie, czy ewentualnie dostrzegacie tutaj jakieś zagrożenia albo jakieś błędy w moim myśleniu. Natomiast no, wydaje się to jeszcze bardziej zoptymalizowane i ta inwestycja, którą i tak mielibyśmy ponieść, jaka jest około 60 tysięcy złotych na samą kotłownię z pompą ciepła i z rozprowadzeniem ogrzewania po domu, tak naprawdę w porównaniu z tym, jakbyśmy to zrobili w tej naszej wersji, którą wymyśliliśmy, no to no po prostu nie ma co porównywać. To jest przy tej różnicy 6,5 tysiąca złotych, no to ten zwrot to jest już na pewno, myślę, że w ciągu jednego tego samego roku jesteśmy w stanie uzyskać z takiego pomysłu. To wszystko na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.